Dzień dobry, witam wszystkich na pierwszej części konferencji prasowej po meczu 17. kolejki PKO BP Ekstraklasy Radomiak Radom Pogoń Szczecin 1-2. Z nami najpierw jest szkoleniowiec gości Jens Gustafsson. Panie trenerze, bardzo proszę o opinię po dzisiejszym spotkaniu.
Your opinion about the game.
I'm very happy for the win. To start speak about the game, we need to speak about the past, I think, because we have two big disappointers this week.
Jestem przede wszystkim szczęśliwy z powodu zwycięstwa, ale jeżeli chcemy mówić o meczu, to musimy trochę pomówić o przyszłości, bo za nami dwa duże rozczarowania w zeszłym tygodniu.
And last one against Raków, we really did everything. Every player was totally exhausted after this game.
Jeżeli chodzi o mecz ostatni, czyli ten mecz z Rakowem, to każdy zawodnik zrobił wszystko, co w jego mocy i był wykończony po meczu.
We can say a lot of our dreams was crashed after this game.
Można powiedzieć, że nasze sny zostały zniszczone w tym meczu.
And many players was struggling with both to change the mindset and also in physically problems. So when we entered this game, we did it with a lot of problems.
Można powiedzieć, że to stworzyło wiele problemów. Między innymi wszyscy zawodnicy, albo ich zdecydowana większość, miała problem mentalny i fizyczny, żeby się odbudować po tym meczu.
For example, Bartkowski need to cancel his way of playing yesterday. Stolarski did it on warm-up.
Dla przykładu Bartkowski nie mógł nawet przyjechać tutaj i zagrać. Stolarski no, po rozgrzewce już wypadł.
So for this, Kui started as a striker against Raków. Today he should start as a right winger, but he ended up started as a right fullback. So it has been a lot to fix, and I'm very glad that I have this kind of players that is doing everything for the team.
Michał Kucharczyk grał z Rakowem jako napastnik. Dziś miał grać jako prawoskrzydłowy, a zagrał jako prawy obrońca. To wynikało z tego, że musieliśmy dużo kombinować, więc tym bardziej jestem szczęśliwy z tego powodu, ile daje drużynie.
And of course, there is more who really sacrificed themselves to give us this win today. So I'm very proud of how we reacted after the defeat against Raków to win this game.
Wielu zawodników dzisiaj dużo poświęciło, żeby móc zagrać i żebyśmy mogli wygrać. Cieszę się z tego, jak zareagowaliśmy po tej ostatniej porażce.
How it looked like on the pitch, I leave it behind because the most important thing was the 3 points.
To, jak dzisiaj wyglądaliśmy na boisku, wolałbym zostawić w przeszłości.
And there is for sure things that needs to be fixed in our team during this break. It goes on the training pitch for sure. We need to be better as a team when next round is coming.
Najważniejsze dzisiaj były 3 punkty, tutaj dopowiem do poprzedniej wypowiedzi. No i dużo mamy do trenowania, do poprawienia. To wszystko będziemy robić teraz w tej przerwie między rundami.
And for sure the competition in the team will be stronger also.
Myślę, że rywalizacja na pewno będzie bardzo mocna w drużynie.
And I also need to comment that Pontus will be back during this, and I think it's the moment also to speak truly that his injury has cost us a lot during this last period of time.
Należy powiedzieć, że Pontus wróci do treningów właśnie, gdy wrócimy z urlopów. No i trzeba sobie powiedzieć otwarcie, że to, że go zabrakło w ostatnim czasie, stworzyło nam sporo problemów.
So go to this vacation that we do after this press conference. We are happy to have these 3 points with us. We think we have been, there has been too much high, no, not too much high performance, but too many very low performance. So we need to stabilize our performance in the future, and this we will do for sure. So, and the position we have for this is okay, not perfect, absolutely not perfect, but we will do everything to compete about the top places in the league during next round.
Od razu po tej konferencji prasowej wsiadamy w autokar i ruszamy na urlopy. Myślę, że za dużo było w tej rundzie w naszym wykonaniu takich meczów, które no nie stały na zbyt wysokim poziomie i to musimy na pewno zmienić. Dziś cieszymy się z tych 3 punktów, zabieramy je do Szczecina i to jest dla nas najważniejsze i tyle.
Dziękuję, trenerze. Czy są pytania?
Nie widzę, także kończymy pierwszą część konferencji.
Dziękuję.
Rozpoczynamy drugą część konferencji po meczu Radomiak Pogoń. Teraz z nami jest szkoleniowiec gospodarzy Mariusz Lewandowski. Panie trenerze, bardzo proszę o opinię po tym spotkaniu.
Na pewno spotkanie, które było otwarte z dwóch stron. Obie drużyny mogły w tym spotkaniu wygrać, tak samo my, tak samo i Pogoń. Szkoda, że takie okoliczności w ostatnich sekundach, gdzieś w minutach meczu doprowadziły do tego, że grając w dziesiątkę przegrywamy to spotkanie, bo wynik mógł być, mówię, inny. Nawet grając w 10 mieliśmy swoje sytuacje do tego, żeby to spotkanie rozstrzygnąć na swoją korzyść. Tak się nie stało, na pewno jesteśmy rozczarowani, bo grając u siebie i uważam, że to był dobry mecz w naszym wykonaniu. Chłopcy się starali, także wypełniali gdzieś obowiązki, które mieli robić. Mówię, szkoda, że tej drugiej połowie od razu dostaliśmy karnego, czerwona kartka i to na pewno też gdzieś podcina skrzydła, ale funkcjonowaliśmy dobrze. Funkcjonowaliśmy dobrze, żeśmy dobrze zareagowali i mieliśmy sytuację, wyrównaliśmy. Później Machado, który wyrównał, minimalny spalony. Przy lepszym dograniu z jednej akcji Alves mógł wyjść sam na sam. Takie sytuacje trzeba gdzieś troszkę mocniej, celniej dogrywać, żeby wykorzystać więcej z tych momentów, które zrobiliśmy.
Dziękuję trenerze. Czy są pytania? Szymon?
Dzień dobry, Szymon Janczyk, Weszło.com. Rozmawiał pan z Mateuszem Cichockim o tej sytuacji, o tym rzucie karnym, jak on to wytłumaczył, jak to wyglądało z jego perspektywy?
To taki drobny faul, można powiedzieć. Można go odgwizdać, można go nie odgwizdać. Także sędzia zdecydował, że to będzie rzut karny i tutaj no, gdzieś tam ten kontakt był, troszkę pociągnięty za koszulkę był. Także tutaj już 50/50, czy decyzja zostanie podjęta w tom i nie można mieć tu pretensji, że ona tak była podjęta.
A czy Luis Machado wytłumaczył, jak można spalić podanie na piąty metr do pustej bramki?
Nie wytłumaczył. Było to naprawdę no takie, można powiedzieć, szybko to się wszystko odbyło, bo wbiegał na pełnej szybkości i nie wyhamował. I no tu centymetry brakowało do tego, żeby, mówię, grając w 10, wyjść jeszcze na prowadzenie, co nie wszystkim zespołom się na pewno zdarza, a nam się to mogło przytrafić i bylibyśmy dzisiaj w innych nastrojach.
To zapytam jeszcze odnośnie zmian w tym spotkaniu. Z czego wynikało to, że w tej drugiej połowie, gdy Radomiak grał w dziesiątkę, zdecydował się pan czekać do końca z tymi rotacjami?
Zaczęliśmy bardzo dobrze grać. Zmieniliśmy ustawienie na romb w środku z jednym napastnikiem i tutaj nie chciałem nic zmieniać, bo to wyglądało dobrze. Wychodziliśmy co chwilę do akcji gdzieś ofensywnych. Kuba Nowakowski, uważam, że bardzo dobre spotkanie, dużo zmieniał ciężar gry, był pod piłką, także to jest jego gdzieś, mówię, Dopiero będziemy liczyć na palcach jednej ręki, ile tych meczów w Ekstraklasie ma. Widać, że się rozwija, także utrzymał te ciśnienie. Spowodowane to, że żeśmy dobrze grali i tych sytuacji żeśmy kreowali. Nie spodziewaliśmy się, że stracimy bramkę pod koniec właśnie tej 90. minuty. To na pewno boli.
Mhm. Rozmawiał pan w trakcie tej drugiej połowy z piłkarzami przy linii bocznej, w trakcie jednej z przerw. Czy Lisandro Semedo miał takie zadania, żeby troszkę zostawać z tyłu przy tych kontratakach, żeby wychodził tylko Luis Machado i Maurides do tych kontr i troszkę zabezpieczyć tył, czy to wynikało, nie wiem, z braku sił, czy po prostu z jakiejś jego decyzji?
Nie, to wynikało z tego, że przeszedł z pozycji numer 7 na pozycję numer 8, bardziej do środka, żeśmy przeszli na romb w środku. Miał zabezpieczać prawą stronę boiska, jeżeli żeśmy się włączali lewą stroną, no to miał troszeczkę bardziej asekurować. No ale z drugiej strony, jeżeli on się już włączał, no to musiał Grzybek też zamykać sytuację i tak było też przy golu i te automatyzmy są nam znane, tym zawodnikom są znane, także tutaj nic nie było ciężkiego do opanowania, bo wiedzieliśmy też, jak funkcjonować w 10. Akurat szkoda, że no mówię, zawodnicy na pewno w tej rundzie zrobili dobrą robotę, były troszkę lepsze momenty, troszkę gorsze, ale uważam, że wiemy, gdzie potrzebujemy wzmocnień, gdzie potrzebujemy, na których pozycjach przede wszystkim, bo pod sam koniec mieliśmy problemy zdrowotne, mieliśmy kartki, a wiadomo, że jak się ma szeroką kadrę, no to lepiej się funkcjonuje.
To na jakich tych pozycjach potrzebujemy wzmocnień? Jakie decyzje kadrowe już zapadają? Jakie plany ma pan w głowie na to okienko transferowe?
No spotkamy się jeszcze, chociaż żeśmy już rozmawiali tutaj i wiemy o tym, że na każdą pozycję byśmy chcieli mieć po dwóch zawodników. Wiemy o tym, że dzisiaj no, zabrakło na przykład Bromowicza i no, Grzybek chociaż też dobrze go zastąpił, strzelił gola, ale to też nie jest jego nominalna pozycja, także Maurides, można powiedzieć, też gra wszystkie mecze. Chcielibyśmy też mieć opcję, żeby można było mieć 1 do 1, nawet jeszcze lepszego napastnika na tej pozycji. Także rozglądamy się przede wszystkim za zawodnikami stricte ofensywnymi tutaj, żeby zwiększyć naszą siłę rażenia i być bardziej niebezpiecznym w ataku.
Ci zawodnicy testowani ostatnio, Berto Kajarga i Soares, są cały czas dostępni i będą dostępni do tego sparingu z RB Lipsk?
Tak, będą dostępni, także zobaczymy, trenują z nami już pewien okres, ale trening to jest jedno, mecze sparingowe to jest całkowicie co innego, a wiadomo, jeszcze liga to jest inna, to jest bajka, ale dostaną szansę w meczach sparingowych, zagramy dwa sparingi tutaj w okresie tym takim jeszcze dwutygodniowym, teraz po sezonie, bo trenujemy dalej i zobaczymy, czy wykorzystają szansę, czy zostaną z nami.
Zdradzi pan coś więcej o tych sparring partnerach teraz w przerwie między rozgrywkami?
Na dzień dzisiejszy jeszcze czekamy. Mamy dwie opcje, zobaczymy, czy zostaną potwierdzone, bo też nie ukrywam, że niektóre zespoły myślą, czy grać, czy nie, bo też mają problemy zdrowotne z zawodnikami, ale mi się wydaje, że na dniach to się wyjaśni.
A co jeśli chodzi o odejścia z zespołu? Dużej liczby ubytków możemy się spodziewać?
Nie wiem, czy wszystko zależy od tego, czy zawodnicy, z którymi będę rozmawiał, niektórzy mają też jakieś propozycje innych klubów, niektórzy po prostu dostaną ode mnie informację, że chciałbym, żeby poszli na wypożyczenie, bo będą mieli mało szans grania, to jest normalne, a niektórzy z niektórych będę chciał po prostu zrezygnować i w to miejsce wziąć innych zawodników. To jest normalne w piłce, dlatego zawodnicy na pewno się o tym pierwsi dowiedzą i tutaj żeśmy już rozmawiali też z prezesem, że takie ruchy trzeba wykonać, bo to jest normalne, że jeżeli buduje się zespół, to trzeba się rozwijać i nie zawsze wszystkie transfery są trafione, nie zawsze ten zawodnik się dobrze zaaklimatyzuje, jeden czy drugi i po prostu jak się gdzieś można rozwinąć, to trzeba to jak najszybciej załatwić.
Te okrzyki kibiców pod adresem dyrektora sportowego jakoś pan odbiera negatywnie, pozytywnie? Słyszał to pan w ogóle, czy nie?
No, słyszałem, mi się wydaje, że trzeba mieć szacunek do każdego pracownika, który tutaj pracuje w tym zespole i Oktawian naprawdę zrobił bardzo dobrą robotę w Radomiaku. Radomiak jest w Ekstraklasie i to też trzeba patrzeć, bo ci zawodnicy, którzy zostali sprowadzani 2 lata temu, jeżeli dobrze mnie pamięć nie myli, od tego czasu już jest tutaj w klubie, no to Radomiak zaczął się pnąć do góry, a to też nie jest tak łatwo ściągnąć tylko i wyłącznie polskich zawodników do nas, do zespołu, bo Polacy są drodzy, to sobie trzeba jasno określić. My mamy określony budżet też na ściągnięcie zawodników. Jeżeli my zaczniemy teraz i wyłącznie ściągać zawodników drogich, no to nasz budżet może tego nie wytrzymać. My musimy naprawdę mocno stąpać po ziemi, każdą złotówkę obracać z lewo na prawo, żeby te transfery miały sens i przede wszystkim mieścić się w jakich ramkach budżetowych i to Oktawian robi bardzo dobrze.
Dobrze nam się rozmawia, to jeszcze pociągnę, czy zimą możemy się spodziewać trochę z powrotu do tych planów, które chciał pan wdrażać na początku sezonu, czyli tej gry wysokim pressingiem, troszkę bardziej opartej na wymienności podań niż na takiej grze defensywnej.
Tak, czasami była taka potrzeba chwili, że żeśmy siedli troszkę niżej, potrzebowaliśmy punktów, czy też, nie wiem, jak w meczu ze Śląskiem. Wiedzieliśmy o tym, że Śląsk ma problemy w budowaniu w ataku pozycyjnym. Może ten mecz nie był ładny dla oka, ale był skuteczny dla nas. No są różne taktyki na spotkanie. Wiadomo, żebyśmy chcieli grać agresywnym pressingiem, wysokim, ładnym dla oka. Dzisiaj też mieliśmy stawki do skoku wysokiego pressingu i Pogoń miała problemy też z wyjściem i dużo sytuacji takich, żeśmy w polu karnym nie wykorzystali, ale to też mówię, wszystko zależy od tego, jaka drużyna jest, jacy zawodnicy są na boisku, ale do tego dążymy, żeby tak było. Dziękuję.
Bartek?
Dzień dobry, panie trenerze. Bartłomiej Jędrzejczak, Futbolowa Rebelia.com. Panie trenerze, ja zdaję sobie sprawę, że nie było jakby czasu pomiędzy tymi dwoma meczami, pomiędzy meczem pucharowym a dzisiejszym, na jakieś nerwowe ruchy, ale pozwoli pan, że wrócę do tego spotkania, bo na tym chcę oprzeć swoje pytanie. Czy będzie pan optował za tym, żeby jednak jakieś konsekwencje wobec zespołu albo wobec poszczególnych zawodników wyciągnąć za tą, no jakby nie patrzeć, dużą niespodziankę?
Dokładnie, konsekwencje są już wyciągane, także to jest normalne, że to był w naszym przypadku blamaż i bardzo słabe spotkanie, bo może inaczej powiem. Zawsze się mówi, że bramkarz popełnia błędy, czy obrońca popełnia błędy, a w tym przypadku nasza siła ofensywna, no przy 37 strzałach żaden nie doszedł do siatki i tu sobie trzeba jasno powiedzieć, że tu był największym problemem, bo mając tyle sytuacji, to powinien być taki mecz, w którym zawodnicy ofensywni powinni się pokazać i wykorzystywać sytuację. Dlatego nie było.
Rozumiem, że jest pan zadowolony przynajmniej pod względem mentalnym, bo dzisiaj zespół wyglądał dużo lepiej, więc no, można chyba jakiś pozytyw z tego wyciągnąć, no bo tak jak mówię, czas pomiędzy tymi meczami był dosyć krótki, ale kiedy jest jednak jakiś blamaż, no to dla sportowca chyba najlepiej jest, żeby mieć jak najszybszą okazję do po prostu zrewanżowania się i wydaje mi się, że dzisiaj pod względem walki, no to nie można nic raczej zarzucić tutaj zawodnikom, bo wydaje mi się, że mecz no, był zdecydowanie lepszy niż ten w Zielonej Górze.
To nawet nie ma co mówić. Najbardziej to boli, że po prostu wynik końcowy nie odzwierciedla tego, co działo się na boisku i patrząc na kadrę, patrząc nawet jeszcze raz powiem budżety na przykład Pogoni, a nasz, no my żeśmy grali dzisiaj jak równy z równym i mieliśmy tę sytuację nawet przy 10 osobach na boisku. To najbardziej boli, że w takich okolicznościach zespół, gdzie się starał, naprawdę wypompował się w cudzysłowie w tym spotkaniu, walczył i jeszcze gdzieś grał, no to boli, że się traci punkty w takich okolicznościach.
I ostatnie pytanie, ponieważ jesteśmy po ostatnim meczu tutaj rundy. 23 punkty, 10. miejsce. Jak pan ocenia tę rundę?
pańskim okiem, czy uważa pan, że to jest jakby odpowiednie miejsce Radomiaka na ten moment, czy podchodzi pan jednak do tego z takim niedosytem i z przekonaniem, że są jeszcze duże rezerwy tutaj do wydobycia i to miejsce po prostu pana nie satysfakcjonuje, bo no, ta tabela jest dosyć płaska i tutaj dzisiaj wygrywając ten bilans do czołówki, dystans mógł być naprawdę zmniejszony sporo.
Zdecydowanie. Przede wszystkim musimy rozwiązać problem grając na swoim boisku, bo tutaj za dużo punktów tracimy, jesteśmy za bardzo gościnni i tu musimy przede wszystkim pomyśleć, żeby rozwiązać ten problem i więcej punktów zdobywać w meczach w Radomiu, bo za dużo żeśmy tych punktów tutaj stracili. Jeżeli chodzi o całą rundę, to tych punktów mogło być zdecydowanie, zdecydowanie więcej, przynajmniej z 4, może 6 i ta sytuacja by była już dzisiaj zdecydowanie bardziej komfortowa, ale jej nie ma, także trzeba po prostu w następnej rundzie zdecydowanie, mówię, pomyśleć o dobrych wzmocnieniach i rozwoju w każdym czynniku tutaj zespołu czy też klubu.
Maciek?
Maciej Kwiatkowski, za dzień. Panie trenerze, mamy dwa pytania. Jedno już zostało tutaj odpowiedziane na to pytanie, a chciałem zapytać, jak będzie wyglądał cały ten cykl przygotowawczy, bo to jest nasze ostatnie spotkanie, więc już nie mówię tutaj o tych 2 tygodniach, które teraz przed wami, tylko od stycznia ten krótki miesiąc.
Tak, dokładnie, to będzie bardzo krótki miesiąc. Po nowym roku się spotykamy, badania, testy wydolnościowe, później lecimy na obóz do Turcji i tam praca prawie przez 2 tygodnie. Przylatujemy tydzień przed ligą i będziemy gotowi do pierwszego meczu z Miedzią Legnica.
Dziękuję.
Jeśli nie ma więcej pytań, dziękujemy za udział w dzisiejszej konferencji.
Dziękuję.